Hej, witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Adrian z Bajkowego Garażu i dzisiaj mamy rower z kategorii budżetowy full. <laughs> Budżetowy jak na generalnie świat fulli, bo mamy tutaj rower, który w zasadzie w tym momencie bez żadnych promocji na stronie Canyona kosztuje w granicach dziewięć tysięcy ośmiuset złotych. Naszym zdaniem no generalnie rowery Canyona cechują się tym, że mają bardzo rozsądną cenę co do jakości, którą ten producent oferuje, jak i też komponentów, które w tych rowerach się znajdują. E, mamy tu do czynienia z rowerem o skoku stu dwudziestu pięciu milimetrów, mm, także myślę, że bardzo ciekawa opcja dla większości osób, które szukają fulla w zasadzie na większość warunków, które panują tutaj w Polsce. Z tego względu, że jest to maszyna, która zarówno po bike parkach będzie sobie całkiem dobrze radziła, jak i również w jeździe w dalszym ciągu na, e, na co dzień, czyli jeśli chcemy gdzieś pojechać, pobujać się na miasto, bądź chcemy po prostu przedostać się z miasta do najbliższego lasu i tam sobie pohasać, jest to rower, który nie zajedzie nas, bo są też fulle tego rodzaju, które w momencie, kiedy na nie wsiadamy, już czujemy ich wagę i to, że ten rower generalnie nie jest stworzony raczej do jazdy po płaskim bądź szczególnie pod górę, tylko są to rowery z, raczej z kategorii takich zjazdowych. Tu mamy rower o względnie uniwersalnych, wiadomo jak na fulla, właściwościach. Jest to model Spectral A L pięć, e, czyli mamy tutaj aluminiową ramę, no i w zasadzie komponenty z grupy Shimano Deore. Jest to już napęd dwunastobiegowy, z przodu mamy oczywiście jedynkę, e, widelec jest RockShox Pike, e, w standardowej w swojej wersji, także tutaj powiedzmy nie mamy co liczyć na jakieś e, fajerwerki, ale też powiedzmy ten rower nie jest jakby do tego, z tego względu, że ewidentnie mamy tutaj budżet, który w zasadzie w tym budżecie możemy w większości marek dorwać rowery, które będą jeszcze na X-Fusionie chociażby, czyli no na półce zawieszeniowej troszkę niższe niż tutaj. No i na też innych komponentach. Tu mamy akurat na pokładzie hamulce mineralne od SRAMa, są to SRAMy D B osiem, oczywiście czterotłoczkowe, także myślę, że pod kątem siły hamowania jest w zupełności wystarczająco. Damper tak samo nie należy, powiedzmy, do tych najbardziej podstawowych, bo mamy tu przynajmniej możliwość blokowania bądź po prostu regulacji tego dampera. Także to akurat jest mocno na plus, że to się już tutaj znajduje. W większości damperów takich w modelach otwierających gamę rowerów na pełnym zawieszeniu mamy do czynienia z podstawowymi damperami w zasadzie bez większości regulacji, bardzo, bardzo takie Toporne, ale no podstawowe konstrukcje. Tutaj akurat znalazło się już coś takiego, co możemy sobie wyregulować pod siebie, możemy też troszkę zablokować, stłumić, to jest akurat mocno na plus. Oczywiście no wewnętrzne prowadzenie e, przewodów. Jeśli chodzi o samą ramę, to powiem szczerze, myślę, że w takiej pięciostopniowej skali dalibyśmy jej cztery plus, cztery, w zasadzie tak, no jest bardzo ładnie wykonana, tutaj te spawy są estetycznie, z tego względu, że są w miarę gładzone, no niemniej jest ich trochę, jak i też sama struktura lakieru, no mamy tu też do czynienia z rowerem matowym, więc trzeba wziąć na to poprawkę, że ten lakier powiedzmy no jest bardziej problematyczny do położenia, czyli do wylakierowania względem lakierów w połysku. No i też dla użytkownika jest troszkę lakierem cięższym do utrzymania. Tu mamy akurat rower, który no już został przez nas kompleksowo oklejony. Jak też widać, folia jest wpasowana w zasadzie w linię spawów, no praktycznie idealnie, no tak też się staramy większość <laughs> rowerów oklejać, żeby to nie było widoczne dla, no na pierwszy rzut oka, dopiero w momencie, kiedy się wpatrzymy, no i cieszymy się, że tak to się nam udaje realizować. No i dzięki temu też możemy pokazywać Wam te wszystkie rowery, bo mamy tutaj całkiem szerokie <laughs> spektrum różnego typu rozwiązań, różnego typu marek. No i na przykładzie tego Canyona myślę, że odpowiadając na pytanie, czy w tej cenie to, co ten rower ma, jest bardzo rozsądne, odpowiedź nasza jest bardzo rozsądna, z tego względu, że chociażby mamy tutaj tylny wahacz, który na każdym tym połączeniu mamy połączenia oparte na łożyskach. Większość tanich fulli charakteryzuje się tym, że mamy jakby te połączenia linków zawieszenia tulejkowane, to znaczy no po prostu zamiast łożyska, w którym są kulki, jest tulejka, która jest stosunkowo łatwa do e, wybicia, <laughs> mam tu na myśli po prostu do... No szybciej się to zużywa i jakby no jest to mniej odporne na eksploatację rozwiązanie. No łożysko jest o tyle przyjemnym mm, tematem, jeśli chodzi o eksploatację, że no jeśli się zużyje, jeśli ma jakieś luzy, bądź po prostu pracuje gorzej, czyli jakieś wżery na kulkach się porobiły, to można je najzwyczajniej w świecie wymienić i nie jest to problem. No z tulejkami czasami jest, szczególnie w markach, które oferują bardzo budżetowe fulle, bo często są to tulejki, które jeśli ktoś nie chce się bawić w jakieś dorabianie, no to możemy dostać tylko i wyłącznie od producenta. No a też ta dostępność tych tulejek czasami jest różna, <laughs> o czym szczególnie przekonaliśmy się w rzeczywistości covidowej, że niestety ten łańcuch dostaw był mocno zaburzony. Więc myślę, że w tej cenie, czyli tak jak już powiedziałem na początku, dziewięć tysięcy osiemset złotych bez żadnych promocji, jest to bardzo, bardzo przystępne i myślę, że ciekawe rozwiązanie ze strony Canyona, że oferuje nam tyle, bo też nadmieńmy to, że mamy tutaj akurat amortyzację, która jest już naprawdę No nie jest to podstawowa półka zawieszenia, no są o wiele niższe modele, RockShox Recon, RockShox trzydzieści pięć, tych modeli jest całkiem dużo dostępnych w gamie modelowej, no tu już mamy wsadzony fajny widelec. Tak samo napęd, no mamy tu można powiedzieć tylko Deorka, ale może z naszej strony to jest też aż Deorka, bo widać tutaj ze strony producenta, że nie kusi nas przerzutką, tylko jakby cały rower jest w miarę spójnie e, skonfigurowany. Mamy tutaj też koła Race Face'a na bardzo szerokiej obręczy, co w sumie wpisuje się też w charakter roweru. No i mamy opony Maxxisa, oczywiście też już przygotowane pod system bezdętkowy w szerokości dwa cztery z tyłu i dwa cztery z przodu. Także no, z przodu zdecydowanie bardziej agresywna opona, z tyłu opona bardziej napędowa. Ten bieżnik jest na pewno gęstszy, co widać tutaj powiedzmy po ułożeniu e, kostek. Także tak wygląda sytuacja w przypadku tego Canyona. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu rowerze. Od nas ten rower mocno na plus, że już czerpie rozwiązania z o wiele droższych półkowo, lepszych jakościowo rozwiązań dostępnych na rynku. Podejrzewam, że e, no, po prostu z wyższych modeli mamy tutaj zaimplementowane właśnie chociażby system zawieszenia z tyłu, system łożyskowania i to jest mocno na plus. Rower jak najbardziej na polskie warunki wystarczający, uniwersalny pod kątem roweru na pełnym zawieszeniu i myślę, że sensowny wybór dla większości osób szukających komfortu wynikającego z e, uginanego tyłka, no i sporych możliwości terenowych. Także tak z grubsza można opisać ten model. Podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzu. E, Czekamy na Wasze propozycje co do kolejnych rowerów, które mają się pojawić w naszych cyklach badania jakości, które szczególnie chcielibyście zobaczyć. Zobaczymy, co z naszej strony uda się w tym temacie zrobić. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!